Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus powiedział do swoich uczniów: jak działo się za dni Noego, tak będzie również za dni Syna Człowieczego. Jedli, pili, żenili się i za mąż wychodzili, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki, a przyszedł potop i wygubił wszystkich. Podobnie jak działo się za czasów Lota. Jedli, pili, kupowali, sprzedawali, sadzili, budowali, lecz w dniu, kiedy Lot wyszedł z Sodomy, spadł z nieba deszcz ognia i siarki i wygubił wszystkich. Tak samo będzie w dniu, kiedy Syn Człowieczy się objawi. W owym dniu, kto będzie na dachu, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi, by je zabrać. A kto na polu, niech również nie wraca do siebie. Miejcie w pamięci żonę Lota. Kto będzie się starał zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, zachowa je. Powiadam wam, tej nocy dwóch będzie na jednym posłaniu, jeden będzie wzięty, a drugi zostawiony. Dwie będą razem mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, a druga zostawiona. Pytali go: gdzie, Panie? On im powiedział: gdzie jest padlina, tam zgromadzą się i sępy. Oto słowo Pańskie. Zbliżamy się do końca roku liturgicznego, stąd te czytania o końcu historii, o początku królowania Boga. Ale pytamy się również, jaki przekaz Ewangelia dzisiejsza ma dla nas tutaj zebranych. Zanim przejdziemy do treści, warto dostrzec jakiś rodzaj dynamiki w tekście. To jest taka dynamika mocno wyakcentowana. To jest dynamika wchodzenia i wychodzenia, albo dynamika poruszania się z nadzieją przed siebie, albo z nostalgią spoglądania za siebie. Ta pierwsza jest chwalona przez Pana, ta druga jest raczej oceniana negatywnie. Chwali wejście Noego, chwali również to podążanie przed siebie Lota, ale negatywnie ocenia tych, którzy cofają się, albo tych, którzy z nostalgią spoglądają w przyszłość. Zobaczmy, czym charakteryzuje się owa dynamika, którą ma Noe. Zostawia wszystko. Wszystko zostawia za sobą i wchodzi w arkę. Dlaczego ta arka jest tak ważna?
Przecież to było nic nieznaczące, nieznacząca łupina w kontekście tego, co Noe zostawiał. Ale arka miała coś cennego, że ona była skrojona przez człowieka według miary Boga. I to chyba jest najważniejsze w tej arce. Budował ją człowiek, ale z polecenia, wykorzystując design Pana Boga. To jest ważny przekaz w kontekście również tych wątków eschatologicznych w Ewangelii. Nie jest ważne, co człowiek zostawia. Ważne, co buduje. I czy to, co buduje, jest budowane z woli Boga, czy budowane według projektu Boga, według Jego zamiaru, z Jego błogosławieństwem. Bo tylko to jest Jego. To jest Jego. Wszystko inne musi zostawić, a wchodzi tylko w to, co jest jak gdyby Jego własnością, co wypracował, co stworzył, co zbudował w przeciągu swojego życia. Arka jest jakimś rodzajem owocu życia Noego. Wiemy, że teoretycznie budował ją krótko, ale budował ją w oparciu o swoje życie. Ponieważ to życie było dobre, życie podobało się Bogu, stąd otrzymuje polecenie, aby budować arkę zbawienia. Więc całym swoim życiem każdy z ludzi, każdy z wierzących buduje jakiś rodzaj arki, która jest zamysłem Bożej Opatrzności i którą wchodzi, aby otrzymać bliskość Boga. Ale potem mamy również i Lota, który wychodzi, zostawia Sodomę i Gomorę, miasta bogate, ludne, ale które nie są jego własnością. Ten Lot nie ma swojej arki, ale ma w oczach nadzieję przyszłości. On spogląda przed siebie z nadzieją, Bożą Opatrzność, że Bóg na pewno mu coś zgotuje. I to jest drugi element niezwykle ważny w naszym życiu, że być może nie mamy jeszcze jasnych celów, ale idziemy z nadzieją przed siebie, wierząc, że opatrzność Boża zaprowadzi nas w miejsca, które staną się miejscami naszego rozwoju. Tak było w przypadku Lota. Miejsce, którego on jeszcze nie wybrał, a wybrał dla niego Bóg. Stało się miejscem narodzin jak gdyby nowych pokoleń, nowej cywilizacji.
Ale sytuacja zmieniła się w przypadku jego żony, która nostalgicznie spoglądała w swoją przeszłość, ponieważ ta przeszłość była pełna uroków, była pociągająca, była przeszłością bogatą. Przed sobą pozornie miała nic, miała wszystko za sobą. Dlatego patrząc nostalgicznie na to, co zostawiła, zamienia się w słup soli. Taka dynamika wiary, że to, co było, już nie wróci. To jest przeszłość. Nie możemy nostalgicznie wracać do tego, co było, do tego, kim byliśmy albo co uczyniliśmy, do sytuacji, w jakiej funkcjonowało czy nasze kapłaństwo, czy nasza wiara, czy nasze relacje. To jest przeszłość. Wielkość człowieka, dopóki żyje, mierzy się tym, co jest przed nim, nie to, co jest za nim. Lot ze swoją małżonką teoretycznie byli jednym powołaniem, ale mimo że byli tak blisko, jeden i druga wybrali coś innego. W istocie decydujący jest wybór, czy patrzę przed siebie, nawet jeżeli pozornie przed sobą widzę pustkę. Ale jak wspominaliśmy, oczami wierzącego jest nadzieja. A nadzieja bije i wiarą, i miłością. Lot spoglądał przed siebie. I to samo dotyczy również tego, o którym mówi Chrystus, że kto jest na dachu, niech nie schodzi do swojego mieszkania, aby coś zabrać. Co człowiek w istocie może zabrać ze sobą? To, co jest najcenniejsze w człowieku, to jest on sam. Nie to, co go otacza, nie to, co go posiada. Problem od zawsze w kontekście wiary czy życia wiarą, ale też i w kontekście jakiejkolwiek relacji, jakie nawiązujemy z ludźmi. Co dla mnie jest cenne? Jeżeli czymś cennym jest to, co posiadam, a nie ja sam, to wtedy będę się łudził, że jestem ważny, ponieważ coś mam, a nie, że jakimś jestem. Chrystus mówi w Ewangelii, aby jeżeli jestem na dachu, a dach gwarantuje mi spoglądanie na prawo i na lewo. Dach nie limituje mojego horyzontu. Rzeczy mnie blokują. Rzeczy sprawiają, że staję się jak gdyby uwięziony. Kiedy jestem na dachu, czyli kiedy zajmuję w wieży jakąś przestrzeń, która pozwala mi spoglądać na prawo i na lewo bez żadnych perturbacji, ze spokojem, widzieć daleko horyzont, no to nie ma sensu, abym rezygnował z wizji na rzecz czegoś, jakiegoś posiadania.
W istocie bowiem w Ewangelii chodzi o to, aby mieć wizję. Wizję miał Noe, kiedy wchodził do arki. Arka była wizją przeżycia. Wizję miał Lot, który opuszcza Sodomę, bo ma wizję Bożej Opatrzności, że Bóg go poprowadzi i jest posłuszny Bogu. Wizję ma ten, który jest na dachu, a nie uwięziony w takim czy innym pomieszczeniu, które pozornie gwarantuje bezpieczeństwo, tylko pozornie. Wiemy, że w czasie powodzi nikt nie zostaje w mieszkaniu, tylko wybiega na dach, ponieważ dach gwarantuje mu bezpieczeństwo. W istocie widzimy, że Ewangelia dzisiejsza, aczkolwiek w tonacji trochę eschatologicznej, mówi o nadziei, że nadzieja nigdy nie jest przeszłością, nigdy nie jest nostalgicznym wspominaniem tego, co było, czy tego, kim byliśmy, ale odważnym, ufnym, pełnym miłości i wiary spoglądaniem w przyszłość i budowaniem z Bożą pomocą i Bożej woli tego, co pozornie dla innych ludzi może wydawać się śmieszne. Kiedy być może Noe zaczynał budowę arki, sąsiedzi naśmiewali się z niego. Po co arka, skoro teren jest suchy? Nie? Po co budować statek, kiedy wody nie ma? Wydawało im się, że traci czas, że marnuje siły, że marnuje środki. A on, posłuszny Bogu, budował arkę, która stała się dla niego przeżyciem sytuacji trudnych. Tak, im bliżej jesteśmy końca roku liturgicznego, tym bardziej czytania biblijne rozbudzają w nas tęsknotę za nadzieją, której źródłem właśnie jest Bóg. Tą nadzieją również Chrystus chce żegnać nas, abyśmy poglądali w przyszłość, nie patrzyli nostalgicznie w przeszłość, bo w przeszłość człowiek tylko rzuca kotwicę. Bóg nigdy nie rzuca kotwicy w przeszłość. Zawsze jest zakotwiczony w przyszłości, wszak czas dla Chrystusa nie jest przeszłością, bo On jest ponad czasem. Tylko bardzo często człowiek zalękniony rzuca kotwicę w swoim czasie czy w czasie przeszłym, sądząc, że to był najlepszy dla niego moment. Piękno jest ciągle jeszcze przed nami i to, co cudowne, jest ciągle jeszcze do osiągnięcia. Amen.